Młody prosi o błogosławieństwo.
Proszę.
Pojedziemy do kościółka i dzieci na myśl.
Ale ten koszyk to powinien stać koło nich chyba.
Lecz miłości bym nie miał kapan raz, niech unosi. Bożeno i Romualdzie, czy chcecie dobrowolnie? Czy chcecie z miłością przyjąć, po katolicku wychować potomstwo, którym Bóg was wzięła?
Ja, Romuald, biorę Ciebie, Bożeno, za żonę.
Męża i ślubuję Ci
Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam jako znak miłości i wierności.
w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Życzymy Państwu smacznego. Za te czarne, cudne oczy, za serce duszy bym dał. O coś to dziewczę czarne, figare mocno pokochał. A co?
Drodzy Państwo, Romek właśnie się ożenił. Państwa na parkiecik. W tamtych czasach czarownice palą na stosach. Teraz panowie rozgrywają francuskie koło. Będą im przydatne później niezbędne do życia. Hej, hej!
Idziemy wódkę pić, a teraz idziemy na jednego.
Wyjątkowy nalewa tylko do połowy. Czekamy na państ- pana świadka. Nie wiem, jak to się nazywa.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam.
Za to, że jesteście z nami i tak wspaniale się bawicie. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Pomyślności, wszystkich gości.
I dużo szczęścia, niech słonko świeci.
Zapraszamy rodziców oraz parę młodą do tańca. Kto mi tuż przed snem.
Sam do złotej wody. Pierwsza porcja, niechaj każdy zaskosztuje chociaż raz. Każdy facet chciałby z nią. Bożena to dziewczyna, każdy facet chciałby z nią się dzisiaj powyginać. With this smart technology, just go to play, don't to pray alone.
To trudno, ale młody już atakuje, panie młody, wszelkie chwyty dozwolone. Mówiłam, że będzie łaskawie. Pan młody atakuje, atakuje. To są po prostu do tego.
Panie młody, zrób jak Bin Laden, rzuć bombę na środek koła.
Ale krzesło Krzesło odlatało. Pani młoda wraca.
Kalesony.
Nie wstydzą. Co to jest do kolan? To myślę, że wie, o co chodzi. Rączki tak. Tak? O to to. Z gracją, tak jak. Trzy. Zdjęcie z kawalerami. Panowie, no nie bójcie się panowie, możecie ściąć koło pani młodej. Uśmiechy. I tutaj za chwilę pojawią się starsi drużbowie z jakimiś naczyniami na pieniążki. My zagramy walczyka, a państwo, jeżeli będziecie za- chcieli zatańczyć z panią młodą bądź panem młodym, wpłacacie dowolny pieniążek do koszyczka z numerem PIN. I nie wiem co jeszcze.
Zasiądą przedstawiciele rodziny Bargo. Jest taką osobą, to szybciutko tutaj przychodzi. Nie? Nie ma nadzieję, że wujkowie będą bardziej odważni. W każdej rodzinie bywa, każdy z Państwa dostanie y, odpowiednią rolę. Tak, do nich mówimy tato. Państwo młodzi już mogą sobie usiąść. A więc synek Jacek, witam Zosia i Zosia. O, słonie też wstają. Dobrze. Obiega swoją rodzinę i środkiem wraca. Tak, po zewnętrznej stronie, nie pod włos, pamiętamy. Świetnie, zawołał Jacek. Bardzo chciałbym zobaczyć słonia. E tam słoń. Słoń. Ja najbardziej lubię naszego Burka. Powiedziała Zosia. Chętnie pójdziemy wszyscy. Rodzice spojrzeli na siebie, wszyscy. I tutaj, proszę Państwa, przedstawienie się kończy. Ale to Państwo młodzi są jury, więc ja się tutaj ich słucham. Remis. Tata ściska się z tatą, mama z mamą, Zośka z Zośką, Burek z Burkiem i tak dalej. Śpiewamy.
Bo wszyscy Polacy to jedna starszy czy młodszy, chłopak czy dziewczyna.
Rodzina, O, tak co miesiąc po każdej wypłacie będzie robił.
No co, wszyscy ubrani? I jak było? No, no, no. A co, a to z nimi było? A co, co to jest? To jest, co to, jakieś czwór, czwórką?
To są płaczki zawodowe.
Siostry Sisters? Zawodowe siostry Sisters, no dobrze.
Możecie je wynająć do siebie.
No to...